Witajcie, zapraszam Was do przesłuchania smutnej prawdzie o Batmanie. Więc dobrze. Jedną z moich ulubionych kreskówek jest Batman. Oglądając odcinki w wieku dorosłym, nadal tak uważam. Zauważyłem jednak kilka ciekawych rzeczy i pisząc tę teorię. Każda postać to część historii o Dicku Graysonie, czyli komiksowym Robinie. Dick to ofiara gwałtów ze strony bogatego Bruce'a. <laughs> Zamiast pisać całą historię, opiszę postacie widzące w kreskówce, jakiej są naprawdę. Batman slash Bruce Wayne. Kiedy był mały, widział zabójstwo swojego ojca alkoholika przez gangsterów, którym był winien pieniądze. Kiedy dorósł, został milionerem. Kupił nastoletniego Dicka. <laughs> Kupił nastoletniego Dicka i molestował go seksualnie. Jest postrzegany przez nikogo nietoperz, bo zakłada stroje sadomaso. Co? <laughs> Dick Grayson. Gotham City to świat widziany jego oczami. Jest schizofrenikiem i narkomanem. Postrzega dobrych ludzi jako złych. Być może dlatego pomaga jego oprawcy. Ma czternaście lat i od czterech lat służy Bruce'owi jako seksualna zabawka. To chwila. Batman slash Bruce Wayne dosłownie chwilę temu kupił nastoletniego Dicka i go molestował seksualnie, a tu jest napisane, że jest schizofrenikiem i narkomanem. Co, kupił go na czarnym rynku? I ma czternaście lat? <laughs> I służy jako zabawka seksualna? Alfred, sługa Batmana i nieludzki gwałciciel. Co kurwa? Gordon, Alfons policjant, w zamach za łapówki zapomina o gwałtach na Dicku. <laughs> Okej, z tego uniwersum się teraz robi wywalony w postacie, wywalone wszystko. Jest tylko Dick, gwałty i zapomnienie. I Batman w kostiumach sadomaso. Yy, Batgirl, prostytutka pracująca dla Gordona. Joker, miły detektyw, <laughs> który próbuje zdemaskować Wayne'a. Robin postrzega go jako złego, bo nie może żyć bez Wayne'a. Raczej bez jego gwałtów, jego spermy. Harley Quinn, żona Jokera. Riddler, przyjaciel Jokera. A nie, sorry, Riddler. <laughs> Przyjaciel Jokera i geniusz matematyczny. Kiedyś pracował u Bruce'a, ale się zwolnił, ponieważ pracodawca znęcał się nad nim seksualnie.
Odcinek, w którym ginie Joker, sezon czwarty, można zainterpretować tak. Psycholog pomógł Robinowi i odesłał go na terapię. Bruce wściekły na Jokera przyszedł i zamordował go. Potem Robin zabił się i Bruce został aresztowany. Oto jedna z teorii. Pozdrawiam. No, odpowiedź prosta. Gwałt.